Witam serdecznie na kanale Przyroda J P. W dzisiejszym piątym już odcinku serii Fani Medycyny opiszę Wam szczegółowo układ pokarmowy i opowiem trochę o superfoods. Zapraszam do oglądania. Tak więc jedzenie, które spożywamy, ma w sobie składniki, dzięki którym nasz organizm pracuje prawidłowo. Są to białka, węglowodany, tłuszcze, różne różniaste witaminy, woda i sole mineralne. Warto wspomnieć, że te trzy pierwsze, które są podstawowymi składnikami odżywczymi, są związkami węgla, co czyni ten pierwiastek najważniejszym dla życia na Ziemi. Przyjrzyjmy się białkom. Każda komórka zawiera ich pełno. Rozkładają się na aminokwasy, a ich funkcje to transport różnych substancji w organizmie, na przykład hemoglobina transportuje do komórek tlen, obronne, na przykład przeciwciała unieszkodliwiające wirusy i bakterie, budulcowe, na przykład kolagen w skórze, kościach i nie tylko, motoryczne, na przykład miozyna w komórkach mięśniowych, receptorowe, na przykład rodopsyna w oku, enzymatyczne, przyspieszające przebieg reakcji zaistniałych w organizmie, na przykład enzymy trawienne, białka sygnałowe, na przykład hormony trzustki, te regulują stężenie glukozy we krwi. No, czas zakończyć tę długą listę białek i przejść do węglowodanów. Tak więc energię, której potrzebuje organizm, dostarczają cukry u zwierząt, glikogen w wątrobie, u roślin skrobia w zbożach i ziemniakach. Jeśli organizm chce przyswoić cukry złożone, musi rozłożyć je do cukrów prostych. Podczas tego stężenie glukozy we krwi się zmienia. Najbogatsze źródło cukrów to pokarm roślinny, który też jest źródłem błonnika pokarmowego. Tłuszcze to związki wysokoenergetyczne, stanowią też materiał zapasowy. Wyróżniamy tłuszcze roślinne w olejach, nasionach i orzechach, które między innymi poprawiają pamięć. Tłuszcze zwierzęce są zaś w maśle i tłustym mięsie. W nadmiarze są szkodliwe, z wyjątkiem mięsa ryb. Teraz przejdźmy do witamin. Wyróżniamy witaminy rozpuszczalne w wodzie i rozpuszczalne w tłuszczach. Te w wodzie to C, której niedobór powoduje szkorbut, a jest na przykład w owocach cytrusowych, B sześć, której niedobór powoduje na przykład depresję, a jest na przykład w drożdżach, B dziewięć, której niedobór powoduje na przykład zahamowanie wzrostu, a jest na przykład w warzywach liściastych, i B dwanaście, której niedobór powoduje na przykład zaburzenia funkcjonowania układu nerwowego a jest na przykład w jajach i mleku. Zaś rozpuszczalne w tłuszczach to A, której niedobór powoduje kurzą ślepotę, a jest na przykład w maśle, D, której niedobór powoduje osteoporozę i krzywicę, a jest na przykład w wątróbce, E, której niedobór powoduje na przykład zanik mięśni, a występuje na przykład w olejach roślinnych, i K, której niedobór powoduje zaburzenia krzepnięcia krwi, a jest w zielonych warzywach. Teraz sole mineralne dzielą się na mikroelementy i makroelementy. Makroelementy to pierwiastki, których ilość przekracza zero przecinek zero jeden procent suchej masy, a mikroelementy to te, których ilość nie przekracza zero przecinek zero jeden procent suchej masy. Makroelementy to fosfor w wielu produktach spożywczych, magnez między innymi w kakao i wapń w mleku i jajach. Makroelementy to fluor w rybach morskich, jod w rybach morskich, ale też w owocach morza i żelazo w roślinach strączkowych. A woda jest środowiskiem wielu reakcji chemicznych, rozpuszczalnikiem, pełni ważną rolę w regulacji temperatury ciała i pomaga w usuwaniu szkodliwych produktów przemiany materii. Dziennie powinniśmy spożywać dwa litry wody. Teraz omówmy, jak wygląda po kolei przekształcanie spożywanych przez nas produktów. Tak więc, yy, idąc po kolei. Rozdrabnianie i nawilżanie pokarmu, trawienie, wchłanianie do krwi związków powstałych podczas trawienia i defekacja. Teraz poznajmy bliżej nasze uzębienie. Zęby dzielimy na siekacze, kły, przedtrzonowe i trzonowe. Zęby mieszczą się w szczękach i żuchwie. Czas opisać szczegółowo nasz układ pokarmowy. Tak więc dzielimy go, go na gruczoły trawienne i przewód pokarmowy. Do gruczołów trawiennych należą ślinianki wytwarzające ślinę, amylaza ślinowa w nich zawarta rozkłada cukry złożone, wątroba, która trawi tłuszcze i unieszkodliwia toksyny, wytwarza też powyżej dziewięćdziesięciu procent białek osocza krwi, co więcej magazynuje glukozę jako glikogen. Trzustka, która wydziela do dwunastnicy enzymy rozkładające białka, cukry i tłuszcze. Teraz przewód pokarmowy, jama ustna, w której jest wstępne trawienie cukrów, rozdrabnianie i mieszanie ze śliną pokarmu. Gardło kierujące pokarm do przełyku. Mięśnie przełyku przesuwają pożywienie do żołądka. Żołądek, który trawi białka za pomocą pepsyny, enzymu trawiennego. Jelito cienkie trawiące białka, cukry i tłuszcze i wchłaniające produkty do krwi. W jelicie grubym zachodzi wchłanianie wody i formowanie się kału, który wydostaje się Z odbytu. Teraz czas zobaczyć, jak rozkładają się cukry, białka i tłuszcze. Lipazy rozkładają tłuszcz na glicerol i kwasy tłuszczowe. Amylazy rozkładają cukier złożony na dwucukry, a potem enzymy jelitowe na cukry proste. Pepsyna rozkłada białka na łańcuchy aminokwasów, a enzymy jelitowe na aminokwasy. A jak żyć zdrowo? Ograniczyć czas przed ekranem do dwóch godzin na dobę, kontrolować masę ciała, odpowiednio długo spać i systematycznie myć zęby, aby zapobiec próchnicy zębów. Do higieny odżywiania należy na przykład mycie rąk przed i po spożywaniu posiłków i spożywanie posiłków uzupełniających florę jelitową, na przykład kefiry. Częsta choroba układu pokarmowego wywołana przez bakterie to salmonelloza. Zaś jedną z wirusowych chorób układu pokarmowego jest wirusowe zapalenie wątroby. Na koniec o superfoods. Tą nazwą określa się żywność, która zawiera składniki bardzo cenne dla naszego organizmu. Ale czy na pewno? Weźmy pod lupę jeden z superfoodów, cynamon. Badania pokazują, że obniża poziom cukru we krwi, ale zawarta w nim kumaryna może szkodzić wątrobie. A więc superfoods nie są takie super? Bądźcie ostrożni, bo może być to oszustwo. Na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli film Wam się spodobał, polubcie go i zasubskrybujcie mój kanał. Link do, do Discorda macie tradycyjnie w opisie. Do zobaczenia!